Tak, słuchajcie, dawajcie zrobimy sobie szybką aktualizację Bitcoina i omówimy z wami jeszcze te alty, które ja właśnie rozgrywałem. Zacznijmy z wami od tej lokalnej struktury. Tak, co tam u nas było? Pamiętacie może, że my rozgrywaliśmy tutaj opcję z tym właśnie spadkiem, no nie? Że my dostaliśmy jakby jakiś tam impuls albo powiedzmy jakąś korektę bez różnicy i tutaj musi być jakiś tam spadek, jakaś tam korekta, czyli wiecie, musimy skorygować o cały ten tutaj większy wzrost. My otwieraliśmy shorta o tutaj właśnie, licząc na to, że my narysujemy o ten tutaj spadek i na tym spadku my realizowaliśmy większą część naszego shorta i to jest właśnie o ta tutaj pozycja. No i co? No i w sumie od zaznaczonej strefy, która znajduje się tutaj, czyli to jest strefa 0,561,8, jest właśnie odreagowanie. I my mówiliśmy z wami, że my potrzebujemy dla potwierdzenia zmiany trendu właśnie impuls do góry. I o ten tutaj impuls to będzie tak zwany wejściowy impuls, ta fala pierwsza, na którą można będzie się opierać. Na korekcie później szukamy wejścia w rynek z konkretnym stop lossem właśnie za impuls. Albo biorąc tutaj, musimy dać swojego stop lossa za ten właśnie większy wzrost, tak? Czyli za większy impuls. A biorąc właśnie tutaj podczas tej dwójki, my będziemy mieli po prostu mniejszy, krótszy stop loss. No i tak jak mówię, wchodzimy w takim razie na 3, 4 oraz 5. Tak, co działo się dalej? My dostaliśmy z wami jakiś tam spadek, było malutkie rozszerzenie i właśnie ja później rozgrywałem od tą tutaj strukturę. Mieliśmy z wami shorta i właśnie zamykaliśmy tego shorta poniżej poziomu, z tego co ja pamiętam, poniżej poziomu 80 chyba 5, tak mi się wydaje. Tak, tutaj właśnie był mój ostatni take profit w okolicach 84 863 i właśnie słuchajcie, o tutaj skończył się nasz spadek. Jak się okazało później, i udało się w sumie jeszcze jednego shorta zamknąć w całkiem fajnym miejscu. No i mieliśmy z wami taką strukturę. My dostaliśmy z wami właśnie jakiś tam wzrost i mówiliśmy z wami, że na korekcie musimy brać, bo cały ten tutaj wzrost, cały ten, jakby wiecie, cała ta piątka wygląda właśnie na taką większą A albo 1 i zwróćcie swoją uwagę, że ten właśnie impuls to jest ta jedynka, którą ja rysowałem wam od tutaj. Czyli to jest tak zwany wejściowy impuls. Na korekcie pojawiło się nasze wejście w rynek z konkretnym stop lossem za impuls, widzicie, na korekcie wejście i czekamy minimum na A, B oraz C. No i zobaczymy, jeżeli będzie większe rozszerzenie i właśnie realizacja A, B, C, to wiadomo, że na zwykłej trójce wszystko się nie skończy. Będziemy mieli 3, 4, 5 do góry i to już będzie większy wzrost, na którym my z wami tak długo czekamy, no nie? No i słuchajcie, Od tej strefy faktycznie jest bardzo fajne odreagowanie. My dostaliśmy z wami ten tutaj impuls. Na korekcie udało się wejść, częściowo realizować swoją pozycję i później resztę wywalili mi po prostu stop lossem na zero. Rozegraliśmy to też w sumie całkiem ładnie, tyle że no tak jak mówię, spodziewałem się tego, że będzie jakiś tam większy wzrost, a udało się zabrać tylko i wyłącznie 3% i później słuchajcie, aktualna struktura, no nie, co my robiliśmy z wami o tutaj w okolicach tej strefy. Ja uważam, że my dalej musimy cały ten tutaj wzrost traktować jako właśnie naszą falę 1 albo A. No i właśnie jeżeli to jest jedynka albo A, to w takim razie cały ten tutaj spadek jest właśnie dalej korektą, tyle że ta korekta jest taka bardziej powiedzmy rozszerzona, prawda? Na przykład do struktury podwójnej zygzak, czyli jeżeli tutaj jest zwykła trójka, to ten tutaj wzrost możemy traktować jako falę X. I ta właśnie fala X, ona łączy pierwszy zygzak z tym drugim, który dopiero się pojawił od tutaj. No i tak jak mówię, strefa 0,5, 61,8 to jest ta strefa, która nas z wami interesuje dla wejścia w rynek, konkretny stop loss za impuls i czekamy właśnie na realizację od tego tutaj wzrostu. I ta struktura właśnie dalej jest aktualna, nie zmieniło się nic. Teraz sprawdzę sobie, czy wszystko działa. Tak, wszystko działa, dobra. No i właśnie do tej pory, słuchajcie, ta struktura jest dalej aktualna, więc od tej strefy widzimy, że jest jakieś tam odreagowanie. To była właśnie nasza strefa dla wejścia w rynek, konkretny stop loss za impuls, wszystko jest pokazane. Ja robiłem później kolejną aktualizację, gdzie ja Wam pokazałem takie coś. My dostaliśmy odreagowanie od zaznaczonej strefy, a zejścia poniżej naszego stop lossa właśnie nie było. Na tym wzroście my częściowo realizowaliśmy swoją pozycję i ja tutaj już Wam zaznaczyłem konkretne strefy z płynnością, czyli wyżej będzie pieniądz, tam znajduje się strefa, gdzie można byłoby narysować wzrost i właśnie od tutaj, widzicie, jest taka dziura, no nie taka luka powiedzmy. Tak вот ta strefa, widzicie, raz, dwa, trzy, zaraz już czwarty jest podejście, no nie? Jakby od tego poziomu jest cały czas jakieś tam odreagowanie, co według mnie wskaźnikiem jest tego, że wyżej oczywiście, że są pieniądze i fajnie byłoby tą tutaj nóżkę realizować. Czyli jeżeli zakładamy z wami to, że to jest A albo 1, my dostaliśmy korektę, która właśnie skończyła się nawet trochę niżej poziomu 0,61,8, czyli wiecie, ta korekta jest wystarczająco głęboka. Zwróćmy swoją uwagę jeszcze na od taką jedną rzecz, która według mnie też jest dosyć istotna. Cały ten impuls trwa mniej więcej 18-19 dni i dawajcie patrzeć teraz na strukturę tej korekty. Widzicie? Też dostaliśmy korektę mniej więcej na 9 dni powiedzmy, czyli nie ma żadnej dysproporcji pomiędzy właśnie tym tutaj wzrostem a tą korektą. Jakby ta korekta wyglądała o tak, zobaczcie, impuls, korekta, impuls i od razu idziemy do góry. To rozumiecie, no nie? O tak duży wzrost i właśnie taka malutka, króciutka korekta. A tak ta korekta trwa po prostu dłużej, ona jest większa i ona wygląda bardziej proporcjonalnie. Więc jeżeli chodzi, wiecie, o takie po prostu, czy ten wykres jest ładny? Tak, on jest bardzo ładny i ta struktura według mnie wygląda całkiem dobrze. No i co?
Była trendlinia, która właśnie jest przebita, widzimy ten tutaj wzrost. Od zaznaczonej strefy, którą właśnie pokazywałem Wam tutaj, jest odreagowanie. I właśnie według mnie, skoro my dostaliśmy z Wami wzrost z powrotem do poprzedniego właśnie oporu, tak, tutaj widzimy z Wami, że od tej strefy jest odreagowanie, według mnie swój stop loss można już przestawić pod wejście, bo na tą chwilę z tego co ja widzę, u nas jest właśnie taka struktura, zobaczcie, która wygląda bardzo dobrze. Od tej strefy jest cały czas odreagowanie, czyli my rozumiemy z Wami to, że jest coraz wyższy dołek, a płaski poziom znajduje się w tym samym miejscu. Od tego poziomu cały czas jest odreagowanie, więc płynność, pieniądze do zabrania są właśnie teraz według mnie wyżej. I fajnie byłoby narysować wzrost od tutaj, tutaj właśnie znajduje się luka, widzicie, tutaj nie było pokrycia jeszcze. I właśnie według mnie fajnie byłoby taką nóżkę narysować. Na tym wzroście ja, słuchajcie, będę, może nie będę zamykał wszystkiego jeszcze, prawda, bo ja dopuszczam to, że będziemy mieli właśnie A, B, C i ten tutaj większy wzrost my narysujemy, ale na tym wzroście ja zamykam jeszcze część pozycji. I tutaj właśnie jest moje wejście w Bitcoin w okolicach 86,5. Patrzymy, gdzie znajduje się ta strefa, to jest poziom, który ja Wam pokazywałem od tutaj, czyli to jest ta tutaj zielona strefa, od tego poziomu odreagowania. No i tak jak mówię, jeżeli wcześniej swojego stop lossa my trzymaliśmy za impulsem, to z uwagi na to, że my dostaliśmy dosyć duży wzrost i po raz kolejny dostaliśmy retest tej strefy, plus zwróćcie swoją uwagę, że te dołki są coraz wyższe, prawda? Mi się wydaje, że zejście tutaj niżej być nie powinno, bo w takim razie ta struktura już będzie się łamać. Dopóki my realizujemy, tak jak mówię, że tak powiem, wiecie, to wygląda tak, że my naciskamy na ten poziom, że cały czas od tej strefy jest odreagowanie, no nie, więc jakby zbieramy siły na to, żeby przebić ten poziom i narysować ten właśnie większy impuls. Więc fajnie byłoby ten poziom przebić, czyli to znaczy, że od tutaj my już nie wracamy. Tutaj żadnego spadku większego już być nie powinno. Dlatego ja swój stop loss przestawiłem pod wejście. Więc na pewno już nic nie stracimy, spokojnie sobie teraz czekamy na realizację właśnie większego wzrostu. Zobaczymy, co z tego będzie, nawet jeżeli coś nie pyknie, to tak jak mówię, my z Wami już parę take profitów realizowaliśmy i na bank już zarobiliśmy. Pytanie jest tylko teraz, czy my zarobimy więcej, czy da się nam zarobić właśnie na tej fali trzeciej, która z reguły jest największa i właśnie postaramy się zabrać z Wami 3, 4 oraz 5. Jeżeli tak będzie, to tak jak mówię, są konkretne strefy, na które musimy się opierać. Pierwsza strefa znajduje się właśnie powyżej 90,5. Tutaj jest nasza płynność i o ten tutaj wzrost fajnie byłoby realizować. Tutaj my z Wami zamykamy jeszcze część pozycji. Jeżeli chodzi o take profity, wszystko na grupie rozpisałem. Tutaj są wszystkie take profity, które mnie właśnie teraz interesują. No i co później? I później my z Wami robimy tak, że orientujemy się na 94 200 300, tak? Tutaj jest kolejny poziom, kolejna płynność i właśnie o tutaj my będziemy z Wami zamykali jeszcze część naszej pozycji, może nawet już większą część można będzie przymknąć. Sprawdzimy sobie FIBO, naciągamy FIBO na ten impuls, tutaj jest nasza korekta i my widzimy z Wami, że akurat w tych okolicach znajduje się 94 700, w sensie, że 94 700, 700, 800 to jest strefa 1,60, 1,8 po FIBO, co jest super mierzeniem dla fali trzeciej. I akurat ten poziom zgrywa się nam z przebiciem od tej tutaj strefy, gdzie u nas jest płynność, czyli na tym wzroście fajnie byłoby realizować jeszcze część swojej pozycji, bo tutaj może być koniec naszej fali trzeciej. I kolejna strefa, ostatni poziom, który mnie interesuje najbardziej, to jest właśnie mierzenie 1,1 między falą A oraz C. W okolicach 99 znajduje się poziom 1,1 i w tych okolicach, jeżeli my zobaczymy Bitcoin, ja będę wychodził całkowicie ze swojej pozycji long. No i tyle, futuresów już więcej nie będę miał. Więc tyle, słuchajcie, jeżeli chodzi o lokalną strukturę Bitcoina. Tak jak widać, wszystko, co ja Wam rozsyłałem ostatnie kilka tygodni nawet, to wszystko dalej jest aktualne i właśnie jest możliwe to, że my dostaliśmy 1, 2, patrzymy, tutaj jest nasza jedynka, na dwójce my braliśmy, podawałem właśnie Wam wejście, prawda, podczas fali drugiej i my teraz jesteśmy właśnie w trakcie tej fali trzeciej, czyli my można powiedzieć, że jesteśmy o tutaj w tych okolicach i ja mam nadzieję, że my narysujemy o ten tutaj większy wzrost. Zobaczymy, czy będę miał rację, czy nie. W każdym razie, gdzie są moje take profity, ja Wam powiedziałem. Tutaj właśnie po przebiciu tej strefy ja będę zamykał jeszcze część, jeżeli nam się uda, zobaczymy. W każdym razie stop loss już przestawiłem pod wejście, żeby na pewno nic nie stracić. Realizujcie teraz część, jeżeli wy tego nie zrobiliście. Ja właśnie rano pisałem o tym, że ja kasuję jeszcze część i dalej właśnie po przebiciu poziomu, w sensie, że powyżej 90,5, no nie mamy właśnie pierwszą płynność, tą pierwszą strefę tutaj o, i właśnie po przebiciu ja kasuję jeszcze część i dalej właśnie 92,5, będę się orientował później na 94 200, 300, tutaj też jest płynność właśnie, no nie, po zamknięciu właśnie, może nie po zamknięciu, ale po przebiciu od tej strefy można będzie według mnie realizować jeszcze część i później się orientujemy na 1,1 w okolicach 99 tysięcy znajduje się właśnie ta strefa i w tych okolicach, jeżeli dadzą, tak jak mówię, ja tego nie wiem, tylko wam mówię, co ja osobiście robię, jeżeli dadzą, to tutaj ja będę zamykać już wszystko albo większą część, dobra? Więc kasujcie częściowo, oczywiście, że warto to zrobić, ale nie wszystko, bo tak jak mówię, wizualnie jest trójkąt z płaskim poziomem, od tej strefy cały czas odskakuje cena i według mnie fajnie byłoby płynność, która znajduje się wyżej, właśnie zdjąć i narysować ten tutaj większy impuls do góry i właśnie na tym impulsie my będziemy z wami kasować jeszcze część naszej pozycji. Tyle jeżeli chodzi o Bitcoin, na razie wszystko idzie według planu, pociągacie stop loss, zabezpieczacie swoje pozycje, no i właśnie czekamy sobie spokojnie na realizację obliczenia wzrostowego. Mam nadzieję, że my realizujemy z Wami ten większy impuls, na który ja tak długo czekam. No, Wy w sumie też czekacie, jeżeli to wszystko rozgrywacie razem ze mną, prawda?
Teraz zobaczcie, jeżeli chodzi o SOL, jeżeli chodzi o Ethereum, to my mówiliśmy z Wami o tym, że my możemy rozszerzyć ten impuls do na przykład takiej struktury, że my realizujemy z Wami klin przekątną i dopiero właśnie po realizacji przekątnej my będziemy mieli większą korektę. Tak, patrzymy, co u nas się działo później. My dostaliśmy z Wami tutaj właśnie faktycznie ten klin, o którym mówiliśmy, tak? I widzimy z Wami to, że tutaj jest, brakuje nam 4 oraz 5, żeby dorysować cały impuls, a tutaj już nam nie brakuje niczego. Dostaliśmy czwórkę oraz piątkę i my czekamy na korektę. Strefa 0,5, 60, 1,8 to jest strefa, która nas z Wami interesuje dla wejścia w rynek. I jeszcze ja Wam pokazywałem wykres monetki SOL, który wygląda identycznie, tak samo jest przekątna, tak samo jest korekta i my czekamy na kontynuację wzrostu. Konkretny poziom negacji za stop lossem i właśnie jeżeli chodzi o SOL, też mówiliśmy z Wami niejednokrotnie o tym, że u nas barany będą mieli stop lossy poniżej poziomu 100, podejrzewam, że 23, jakoś tak. I właśnie tutaj ja pisałem o tym, prawda? I fajnie byłoby narysować ten tutaj zjazd, wyciąć właśnie te wszystkie stop lossy, które mamy niżej i później po tym spadku narysować to odreagowanie i dopiero właśnie jak wszystkich pasażerów wysadzą, bez tych baranów będziemy rosnąć. Patrzymy, co się dzieje u nas teraz na monetce SOL. My widzimy, że jest u nas właśnie zjazd, tak, o którym mówiliśmy. Wycięli wszystkie stop lossy, które mieliśmy z wami niżej, czyli tutaj poniżej tej strefy 123 powiedzmy. No i właśnie o ten tutaj knot według mnie wybił wszystkie stop lossy i teraz my właśnie realizujemy odreagowanie i fajnie byłoby narysować większy wzrost, większy impuls, bo skoro płynności niżej już nie ma, to teraz ona będzie się znajdować o tutaj właśnie w tym miejscu. Więc zobaczcie, cel minimum to jest A, B oraz C i już to mamy, prawda? Dlatego ja wam pisałem na grupie, że ja część już kasuję, o tutaj właśnie w tym miejscu ja realizowałem jeszcze część swojej pozycji, no i resztę będę trzymał, bo jakby wiecie, już mamy 5% bez dźwigni i mamy bardzo fajny impuls, mamy jakby bardzo fajny strzał do góry. I zwróćcie swoją uwagę, o na ten tutaj poziom Bitcoin według mnie teraz może wyglądać identycznie. Patrzymy sobie na przykład na to, co ja wam pokazywałem, czekajcie, na monetce SOL, to było chyba tutaj aktualizacja, prawda? No i zobaczcie. O, ta strefa wygląda bardzo podobnie do poziomu 90,5, który mamy teraz właśnie na Bitcoinie. A więc co, jeżeli my teraz jesteśmy właśnie tutaj w tym miejscu na BTC i my narysujemy ten tutaj strzał. Więc tak jak mówię, wszystkiego realizować jeszcze nie trzeba, bo to jest właśnie przykład tego, jak my możemy realizować fajnie wzrost na BTC, jeżeli zaraz ten scenariusz, który ja Wam pokazuję ostatnie kilka tygodni, wypali, no nie? No i zobaczcie, cel minimum A, B oraz C to już mamy. I teraz pytanko, czy my narysujemy ten tutaj większy wzrost. Część kasować na bank, stop loss oczywiście, że dajemy pod nasze wejście, żeby na pewno już nic nie stracić, czyli wcześniej stop loss był od tutaj, teraz dajemy go tutaj.
No i co? I czekamy sobie na rozszerzenie. Jeżeli będzie większy wzrost, super fajnie, jeżeli nie, to w takim razie częściowo realizowaliśmy swoją pozycję i nowe wejście w rynek będziemy szukali po prostu niżej. Ale w każdym razie, tak jak mówię, 5% bez dźwigni mamy. Gdzie było moje wejście, ja Wam pokazywałem i właśnie tutaj na tym wzroście realizowałem częściowo swoją pozycję. Tak samo jeżeli chodzi o Ethereum, wejście miałem w okolicach 2900 i to jest właśnie realizacja tego obliczenia, przekątna, korekta i właśnie my czekamy z Wami później na kontynuację. Patrzymy, co się dzieje u nas teraz na monetce Ethereum i jest bardzo podobna struktura. Przekątna, korekta do poziomu 0,5, 61,8, to co ja właśnie Wam pokazywałem tutaj, korekta dwójka, korekta dwójka, na korekcie brać, czekamy na wzrost. Ja na tym wzroście realizowałem tak samo częściowo swoją pozycję. Na razie nie ABC, więc według mnie wszystkiego sprzedawać jeszcze nie trzeba. No i właśnie zobaczymy. Cel minimum to jest A, B oraz C, czyli tutaj na tym wzroście będę właśnie kasować jeszcze część. No i później, jeżeli będziemy mieli szczęście, to my zobaczymy turbo rozszerzenia, bo Bitcoin pociągnie właśnie, można powiedzieć, że cały rynek za sobą do góry, no nie? A więc my narysujemy 3, 4 oraz 5 i właśnie tutaj na tym wzroście będziemy realizować już wszystko po przebiciu poprzedniego wierzchołka, który znajduje się w okolicach 3450. Ot właśnie tak ja widzę teraz lokalną strukturę, tak to wszystko ja planuję rozegrać. Jeżeli wcześniej stop lossa mieliśmy z Wami od tutaj, to teraz stop loss można przestawić pod wejście, żeby już na pewno nic nie stracić i spokojnie sobie czekamy na realizację. Co z tego będzie? Nie wiem, zobaczymy, przekonamy się, ale w każdym razie kasujcie częściowo, pociągajcie swoje stop lossy, no i tyle, słuchajcie, i czekamy sobie spokojnie na realizację naszego obliczenia. Mam nadzieję, że wszystko wypali, mam nadzieję, że będzie większy wzrost. Tak jak mówię, Bitcoin wygląda całkiem ładnie, my stoimy teraz w okolicach bardzo istotnej strefy. Jeżeli ten poziom będzie przybity i my narysujemy ten tutaj strzał, to mi się wydaje, że na altach też będzie kontynuacja wzrostu i to będzie akurat ten wzrost, na którym z Wami tak długo czekamy. Na tym wzroście właśnie można będzie realizować już, tak jak mówię, większą część swojej pozycji, a wszystko będziemy realizować dopiero jak my dorysujemy 3, 4 oraz 5. I jeżeli chodzi o Bitcoin, to jest strefa w okolicach 99 tysięcy. Tyle. Więc słuchajcie, jeżeli rozgrywaliście to ze mną, gratulacje. Na razie wszystko jest ok. Na razie, tak jak mówię, mamy coraz wyższe dołki i to jest dobrze. No i zobaczymy, czy będzie przebicie od tej tutaj strefy. W każdym razie pozycję swoje możecie już zabezpieczyć, żeby na pewno nic nie stracić. No i cierpliwie sobie teraz czekamy na ten większy wzrost. Mam nadzieję, że my zaliczymy przynajmniej jeszcze kilka tej profitów. No a idealnie będzie zobaczyć w ogóle wzrost powyżej poprzedniego wierzchołka, który znajduje się w okolicach 94 500, tam 200, 300, 400, bez różnicy. W każdym razie przebić od ten tutaj wierzchołek. No i co? Na tym wzroście już, tak jak mówię, będziemy kasować większą część. No i oczywiście, że liczymy falę, prawda? Bo jeżeli to jest trójka, to my właśnie dostaliśmy dopiero raz, dwa. Tutaj będzie realizacja tego większego wzrostu. Jeszcze później jedna konsolidacja większa, która musi być w miarę proporcjonalna do fali właśnie drugiej i jeszcze jedno podbicie. Czyli jak my narysujemy cały impuls do góry, to na pewno już będzie później minimum korekta, a więc po realizacji piątki my musimy z Wami wyjść całkowicie z naszej pozycji na futuresach. Tyle z mojej strony, dziękuję wszystkim za uwagę i do usłyszenia. Cześć.